Z mojej strony wszystko. Nie wiem, czy Państwo chcieliby któryś z wątków jeszcze omówić, czy macie jakieś pytania do mnie.
No ja tak jakoś, bo to było tylko o pracownikach takich, prawda? Chciałam się zapytać, bo pani tam jest tego blisko, jak pani, co pani powie o pracy no, rządzących? Jak oni powinni odnosić się do tych ludzi pracujących szeregowo bardziej i którzy, no, jak to powinno być, no bo ja odczuwam, że duże lekceważenie po prostu ludzi, którzy, no zwykłych ludzi tutaj w Polsce.
Mhm.
I no, z uwagi na to, że też i te różne ustawy, które są po prostu odebraniem ludziom wielu, wielu praw i po prostu rodzą jakiś taki dużo obaw i
Też problemów, prawda?
tak właśnie.
Mhm. No tutaj w tej encyklice papież też właśnie, ja tego tak nie uwypuklałam, bo doszłam do wniosku, że to jest może...
No bo to też, przepraszam, to też jest praca, nie? To też jest praca i powinno być.
Mhm. Tak, tak, no zdecydowanie. Nawet słowo minister to jest z łaciny sługa, czyli powinien służyć nam wszystkim, tak? Nie oczekiwać, że będzie tutaj nagle oklaskiwany i będzie korzystał z benefitów z tym związanych, tylko po prostu jest to służba. A prezes Rady Ministrów, czyli premier, to jest jak gdyby służący służących, czyli najważniejszy służący. I tak to jest, jeżeli chodzi o tą stronę językową. I ja z tym bardzo się mocno, znaczy ja podzielam ten pogląd językowy, że tak właśnie jest, że ta służba rządu powinna być służbą, powinna być właśnie dla tych zwykłych obywateli, zwykłych i mniej zwykłych, są różni, tak jak jedni wykonują taką pracę lub inną, ale każdy powinien korzystać właśnie z tego, że jest ktoś, kto koordynuje pewne te działania właśnie, czy pewne procesy też gospodarcze. O tym też właśnie wspomina Jan Paweł II w tej encyklice. Jest powiedziane o tym, że jest takie zjawisko, taka istota, taki podmiot jak pracodawca bezpośredni. No to jest taki zwyczajny mój szef, czyjś tam szef, pracodawca, czy właściciel przedsiębiorstwa, czy w ministerstwie to jest akurat dyrektor generalny. Pracodawca bezpośredni, ale jest też pracodawca pośredni. I to są właśnie rządy krajów. To są nie tylko rządy krajów, ale też różne organizacje międzynarodowe, jak różne agendy ONZ-u. To są różne zrzeszenia typu nawet Komisja Europejska, znaczy Unia Europejska, ale przez w Unii Europejskiej takim ciałem prawodawczym jest Komisja Europejska.
To są te wszystkie też zrzeszenia społeczne, różne organizacje społeczne, które wpływają na to, jak ten świat wygląda. I jest powiedziane bardzo mocno, że właśnie od tych osób jest oczekiwane przede wszystkim to, że będą koordynować te wszystkie wydarzenia, które mają miejsce i też pewnego rodzaju procesy, które w pewnym momencie wymknęły się tak naprawdę spod kontroli, bo przecież przez lata na przykład Amerykanie forsowali wolny rynek, forsowali wolny przepływ towarów. Dzisiaj odchodzą od tego. Tak naprawdę dzisiaj, jak jest ostatnia, jeszcze nie zamknięta runda z Doha, to jest runda w Światowej Organizacji Handlu, gdzie tak naprawdę Unia Europejska jest za tym, aby pewne subsydia znieść, subsydia eksportowe, czyli jest za liberalizacją handlu, podczas gdy Amerykanie się trzymają kurczowo, jak pijany płotu, właśnie tych subsydiów eksportowych, które tak naprawdę to są rzeczy, które wykańczają na przykład rolnictwo w krajach trzeciego świata, w Afryce, czy w Indiach, czy w ogóle w Azji, tak? Subsydia, z których też korzystają nasi rolnicy. To jest po prostu rzecz, o której być może na co dzień się nie mówi, ale to jest rzecz po prostu niemoralna. To, że mamy nadprodukcję i urodzaj po prostu czegoś, to nie znaczy, że mamy niszczyć przez to innych rolników, bo subsydia są po prostu na takim poziomie, że nikt nie jest w stanie z nimi konkurować. Po prostu te działalności rolnicze po prostu upadają w tych krajach, gdzie ludzie po prostu umierają z głodu, więc to jest taka rzecz, w której też niestety mamy swój udział, ale akurat Unia Europejska tutaj mocno naciska w ramach tych rozmów WTO, Światowej Organizacji Handlu, aby z subsydiów eksportowych przynajmniej, bo są różnego rodzaju subsydia, ale przynajmniej z subsydiów eksportowych zrezygnować. Jeżeli chodzi o pozostałe takie bliżej naszego podwórka zadania, no to to jest raczej dla mnie, myślę, dla Państwa również oczywiste, że rządzący są właśnie od tego, aby służyć, aby te działania koordynacyjne koordynujące te wszystkie zjawiska też globalne, związane właśnie z brakiem pracy czy z konkurencyjnością danej gospodarki, aby tak kierowali tym wszystkim, aby zwykły człowiek, człowiek pracy, który nie musi tego wszystkiego śledzić, prawda, i nie musi, nawet nie ma możliwości na to wpływania, po prostu był w stanie dalej swoją rodzinę utrzymywać i móc liczyć na jakieś jutro, jakąś przyszłość. To jest bardzo trudne zadanie i to oczywiście, że powiem, że to jest trudne, to To nie zmienia tego, że pewne rzeczy już dzisiaj bolą, tak? Że pewne zjawiska już dzisiaj są widoczne. Jedyna taka rzecz, którą ja jestem w stanie na swoim własnym jakby polu zrobić, no to po prostu dostosowywać się do zmian, które zachodzą. To jest bardzo trudne. To jest bardzo trudne i myślę, że trochę za mało się o tym mówi, bo na przykład tak jak o tej umowie strefy wolnego handlu z Koreą Południową, ja się dowiedziałam na uczelni. Ja nie słyszałam o tym ani, może gdzieś jakiś był wycinek drobny prasowy, ale tak naprawdę ludzie o tym nie wiedzą. Czyli szerokie rzesze ludzi pracujących o tym nie wiedzą. Ksiądz mi tutaj pokazuje na zegarek, także <laughs> to jest już sesja pytań, także... <laughs>
Rozumiem, ale też jesteśmy tak umówieni, żeby można było też dopójść na nabożeństwo gorzkich żali.
Tak.
Ja bardzo dziękuję Pani Agnieszce, także brawa za przygotowanie tej encykliki. Zapraszam również za tydzień na ostatnie nasze spotkanie przed beatyfikacją Jana Pawła II. Poprowadzi je pan Michał Królikowski, który będzie nam mówił o encyklice Evangelium Vitae. A pan Michał jest akurat w tej Komisji Bioetycznej Episkopatu Polski, więc akurat jest specjalistą w pewnym sensie od tej encykliki też. Także tutaj pani Agnieszka jest też specjalistką, bo zawodowo pewnymi sprawami się zajmuje i rzeczywiście to było widać podczas tej prezentacji. Także dziękuję, zapraszam za tydzień.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.